Jak nastrój?
Taki sobie. W końcu baba mnie pokonała.
Ale nie byle jaka.
A no racja. Jak już jakaś musiała mnie pokonać, to rzeczywiście wolę, żeby to była Ces.
Przyznaj, nie jesteś z niej ani trochę dumny?
Tak trochę to jestem. W końcu to krew z mojej krwi. Ale nie mów jej tego, bo jeszcze zacznie zadzierać nosa. Najważniejsze, że pokazaliśmy Lugosowi. Widziałeś, jak się wściekł?
Widziałem. To dla niego aż taka zniewaga?
Nasze klany kłócą się od zawsze, taka już kolej rzeczy.
Dziki Gon szykuje się do ataku na Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Upiory zaatakują wasze wiedźmińskie siedliszcze? Jesteś przyjacielem mego rodu i nie mogę ci odmówić. Szczególnie, że jeszcze żaden an Craite nie wsławił się walką z takim nieprzyjacielem. Wyruszam natychmiast.
Dzięki. Nie zapomnę ci tego.